Cześć! Czy kupiłeś kiedyś ubezpieczenie i myślałeś, to powinno być tanie, bezpieczne, dawać miliony i najlepiej, żeby było za darmo? No, brzmi znajomo? Dziś porozmawiamy właśnie o nierealnych oczekiwaniach klientów wobec produktów ubezpieczeniowych. Uwaga, będzie konkretnie, ale z przymrużeniem oka, jak to zresztą zwykle na Finansach po poznańsku. Zaczynamy. Tych nierealnych oczekiwań zebrało się w sumie w tym materiale 5, bo te są w mojej opinii najważniejsze. Pierwsze oczekiwanie. Chcę, żeby moje ubezpieczenie emerytalne dawało rocznie taki zysk jak krypto, ale bez ryzyka. I żeby mógł w każdej chwili wypłacić, co się tam nazbierało bez utraty zysku z programu. I żeby było bez podatku. I z gwarancjami ochrony 100% kapitału. I żebym nie musiał się na tym znać. Płacę stówę miesięcznie i macie mi z tego zrobić gwarantowaną bańkę w 10 lat. Myślicie, że przesadzam? W shortach opowiem o takich prawdziwych rozmowach z klientami. Niestety w finansach wysokie zyski idą w parze z ryzykiem. Produkty emerytalne z gwarancją bezpieczeństwa, jak na przykład polisy, które wam oferuję, dają niższe stopy zwrotu niż bitcoin. I zawsze tak będzie, bo to jest ubezpieczenie, a nie inwestycja. Więc jeżeli ktoś obiecuje ci złote góry bez ryzyka, uciekaj. Pamiętaj, jeśli coś brzmi za dobrze, by było prawdziwe, no to zapewne nie jest prawdziwe. Oczekiwanie numer 2. Chcę ubezpieczenia na 5 milionów złotych bez wyłączenia odpowiedzialności, ale takie, żeby mi dało, jak zachoruję, 1000 złotych dziennie, pół miliona za każdą z 50 poważnych chorób, ale składka ma wynosić 100 złotych miesięcznie. A i jeszcze bez ankiety medycznej, bo mam cukrzycę, nadciśnienie i BMI 45. Brzmi absurdalnie? Zdziwilibyście się, ilu ludzi oczekuje od rynku ogromnych zakresów z milionowymi kwotami, ale za cenę grupówki, którą aktualnie mają w robocie. I broń Boże, bez żadnych dodatkowych pytań o stan zdrowia. Ubezpieczenie na wysokie sumy, na przykład na życie czy zdrowie, wymaga wyższych składek, bo towarzystwo musi pokryć matematycznie wyliczone koszty ryzyka. Tanie polisy? Jasne, istnieją, ale zwykle mają niższe sumy lub ograniczone zakresy i ogromną ilość wyłączeń odpowiedzialności. To tak jak z samochodem, nie kupisz Ferrari za cenę Fiata. Fiat to też spoko auto, ale warto porównać oferty, ale cudów nie ma. Trzecie oczekiwanie. Ubezpieczę dom i oczekuję, że firma pokryje absolutnie wszystko, od powodzi po atak kosmitów. I to za grosze. Ubezpieczenia majątkowe mają swoje limity i zakresy oraz wyłączenia. Są ryzyka nazwane, jest all risk. Jeżeli chcecie szeroki zakres ochrony, na przykład od wszystkich żywiołów, składka rośnie. Przekonali się o tym boleśnie powodzianie, którzy mają żal do towarzystw ubezpieczeniowych, że im nie wypłacono, choć byli ubezpieczeni od zalania. Ale zalanie to nie jest powódź. Ilu ludzi dało się na to nabrać? A polisa od powodzi kosztuje więcej, a wielu ludzi nie chciało płacić więcej, bo myśleli, że zalanie wystarczy. A agenta nikt nie słuchał, wiadomo, nie? Zdzierca chce zarobić. Przeczytajcie OWU, czyli ogólne warunki ubezpieczenia. To jest nudne, ale uchroni was przed rozczarowaniem i pretensjami. A najlepiej odezwij się do nas. Ładniejsza część ekipy Finansów po poznańsku robi znakomite analizy potrzeb majątkowych i dopasowuje oferty. Czwarte oczekiwanie. Kupię prywatne ubezpieczenie zdrowotne i będzie jak na NFZ, tylko lepiej i, uwaga, taniej. No nie do końca. A w zasadzie kompletnie i zupełnie nie.
Komercyjne polisy zdrowotne oferują szybki dostęp do lekarzy czy diagnostyki, ale nie pokrywają wszystkiego to, co NFZ. Nawet jeżeli jakaś firma oferuje w tej chwili na rynku, bo oferuje taka jedna, pakiet taki, który no niby wszystko ma, ale tak naprawdę skomplikowanego leczenia, operacji czy jakichś długotrwałych terapii, no to nie ma tam w tym pakiecie. To dodatek, a nie zamiennik. Mylenie dostępu do podstawowej opieki zdrowotnej z pokrywaniem kosztu leczenia to przepis na katastrofę i prowadzi do ogromnych rozczarowań i niesłusznych pretensji. Zanim podpiszesz, sprawdź, co polisa naprawdę obejmuje i nie oczekuj, że za pomocą rynku zastąpisz NFZ. Jeszcze cię przy okazji to nie zrujnuje. Może kiedyś, ale póki co dziś jeszcze nie. I ostatnie oczekiwanie. Chcę, żeby ubezpieczyciel dał mi wysokie zyski, obsługę na poziomie hotelu pięciogwiazdkowego, ogromne sumy ubezpieczenia i szeroki zakres, ale bez żadnych opłat. Ile razy słyszałem, złodziejom nie będę płacił, albo wy to robicie za pieniądze, za moje ciężko zarobione pieniądze. No, robimy. A ty pracujesz za darmo? Szukasz specjalistycznej świadczonej w Europie od XIV wieku usługi i myślisz, że ona jest świadczona bezkosztowo? Przenosisz na kogoś finansowe ryzyko swojej śmierci i myślisz, że w cenie nie ma prądu, czynszu, obsługi, prowizji i pensji? Serio, towarzystwa ubezpieczeniowe to nie są fundacje charytatywne. Zaś przy takim nastawieniu najgorzej wychodzą te, które uczciwie informują o kosztach. Bo się klient na tej informacji fiksuje, wpada we wściekłość, że go okradają i albo nie kupuje wcale, albo w jakiejś firmie, która go potrafi skutecznie w konia zrobić, jeżeli chodzi o koszty. A opłaty pokrywają ryzyko, proces sprzedaży, reklamę, obsługę i realizację roszczeń. Dobra polisa kosztuje, ale daje też spokój ducha. Kluczem jest znalezienie balansu między ceną ochroną, a w tym akurat możemy w finansach po poznańsku pomóc. Podsumowując, ubezpieczenia to nie czarodziejska różdżka. Zanim podpiszesz polisę, zadaj pytania, porównuj oferty i błagam, przeczytaj OWU. I tak tego nie zrobisz, ale i tak błagam. Ważne, by w życiu mieć niemałe, ale właśnie realne oczekiwania wobec wszystkiego, także ubezpieczeń. Będą one kluczem do zadowolenia z wybranego produktu. Daj znać w komentarzu, o jakich nierealnych oczekiwaniach wobec ubezpieczeń słyszałeś. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej takich porad i widzimy się w kolejnym filmie.